Legislacja powinna zadążać za nowoczesnymi technologiami, za tym, co dzieje się dookoła nas. W medycynie jest bardzo wiele technologii, bardzo wiele innowacji, a niestety legislacja jest daleko w tyle. Dlatego jako przewodniczący Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii jestem całym sercem za tym, abyśmy jak najszybciej przede wszystkim podeszli do konkretnego, zdrowego, jak to w zdrowiu, dialogu pomiędzy nauką, biznesem i właśnie legislacją, a więc posłami, parlamentarzystami, senatorami, którzy tą legislacją się zajmują. Dlatego też Komisja Cyfryzacji jest bardzo szeroko otwarta na tego typu dialog. Kilka inicjatyw w tej kadencji już udało się podjąć. Będziemy te inicjatywy kontynuować. Inicjatywy, które przede wszystkim mówią o dialogu, które prowadzą do dialogu, różnego rodzaju konferencje, które odbywają się w polskim Sejmie, konferencje, które mają na celu skupić te wszystkie grupy interesariuszy i finalnie podjąć taką legislację, aby była ona przychylna, aby była przyjazna dla biznesu, dla medycyny, a przede wszystkim dla tego finalnego odbiorcy, jakim jest dobro wszystkich pacjentów.